Dzień dobry Państwu. Witamy na kolejnym podsumowaniu uprawy, jaką jest słonecznik. Dzisiaj podsumowanie wyników z roku 2022. Dzisiaj z nami gości kolega Paweł Józefczyk
I Kamil Mazur.
i Kamil Mazur, oczywiście.
Oczywiście prowadzący Robert Mazur. Ale nie dopadło dwóch Mazurów obok mnie.
Tak jest.
Będzie dobrze. Witamy.
Paweł, nie jest tajemnicą, że uprawa słonecznika to chyba u Ciebie w głównej mierze największą ilość masz gospodarstw i największą powierzchnię słonecznika, także na pewno najwięcej informacji dzisiaj ciekawych uzyskamy od Ciebie.
Znaczy ja myślę, że tutaj wspólnie z Kamilem możemy się chyba najbardziej podzielić spostrzeżeniami słonecznikowymi, dlatego że Kamil doświadczenia prowadząc miał założone dwa doświadczenia w województwie mazowieckim, tak?
Tak, dwa doświadczenia, gdzie mieliśmy 47 odmian akurat w tych dwóch lokalizacjach.
I w zasadzie jeszcze jedno śląskie też było Ci bardzo bliskie.
Tak, dokładnie.
U mnie dwa miejsca, dwa razy Podkarpacie, jedno bardzo szerokie, ponad 50 odmian, w drugiej lokalizacji nieco mniej.
Czyli łącznie przetestowaliśmy 58 odmian, tak naprawdę w 6 lokalizacjach, w 4 województwach, czyli to było opolskie, mazowieckie, podkarpackie i śląskie. Proszę Państwa, kilka informacji na temat samych plonów słonecznika. Oczywiście to są informacje tak z jednego kotła wyciągnięte, czyli średni plon dla wszystkich lokalizacji to 3,32 tony z hektara, minimum to 0,9 tony z hektara i maks to 4,67, czyli widać, że ten potencjał genetyczny, jak i różnice same w wysokości plonów są ogromne. Tak jak powiedziałem, to jest wszystko w jednym kotle, ale nie można tego tak uśrednić. Tutaj trzeba rozbić to na poszczególne odmiany, odmiany, które są odporne na poszczególne środki, tak? No, o tym pewnie nieco więcej opowie już kolega Paweł.
Znaczy myślę, że tu wspólnie z Kamilem możemy do tego się odnieść, bo tak naprawdę mamy podział na trzy grupy słonecznika.
Tak, na trzy grupy pod względem technologii uprawy. Ale tutaj też warto były zwrócić uwagę też na to, co jest cechą szczególną i bardzo, bardzo Potrzebną przy samym doborze samej wczesności odmian, bo wiele osób też na to zwraca uwagę. Zresztą my, kosząc poszczególne lokalizacje, widzimy te rozpiętości, wilgotności i nie każdy sobie może pozwolić na te odmiany najpóźniejsze.
Znaczy myślę, Kamil, że tutaj ta wiedza nam jest, że tak powiem, coraz bliższa po tym roku, gdzie mieliśmy 3, 4 tak naprawdę bardzo duże lokalizacje, 4 bardzo duże platformy słonecznikowe, gdzie było ponad 50 odmian i my dzisiaj wiemy o wiele więcej. Te różnice odmianowe w plonowaniu to jest przepaść względem tego, co do tej pory mieliśmy, tak? Otworzyły nam się oczy, że może mogą być odmiany lepiej plonujące. Zwróciliśmy uwagę, tak jak powiedziałeś, na to, że mogą być odmiany w bardzo dużej rozbieżności, jeżeli chodzi o poziom wczesności. Bo to, że dana odmiana zaplonuje super, to nie znaczy, że my sobie z nią potem poradzimy, bo ten rok dało nam zebrać, a kolejny może być całkiem inny.
Niekoniecznie, dokładnie, ale tutaj też mieliśmy niesamowity obraz, obserwując te trzy duże lokalizacje, jak wygląda pokroje poszczególnych roślin, wysokość, czy mamy je skracać, czy nie skracać.
Tak.
Tutaj myślę, że dobry moment dla przypomnienia, że Państwo sobie odszukali na naszym kanale, mają Państwo informację,
Czyli ja myślę, że tutaj operator u góry wrzuci odpowiednią chmurkę.
coś wrzuci. Ze spotkania, któreśmy organizowali do Państwa, to było w województwie mazowieckim, niedaleko Dubina, jedna z takich dużych lokalizacji, gdzie mieliśmy tam z 10 firm hodowlanych zaprezentowane odmiany, było ich w sumie 50-53 odmiany całościowo. To dla nas było bardzo dobrym takim wyznacznikiem, tak?
Warsztatem.
Warsztatem. Taka centralna Polska, więc tutaj chyba łatwiej też się dostosować dla osób, którzy nas śledzą, czy to północ, czy południe.
No i masa, masa, masa takich technicznych, nie, informacji, które stamtąd wynieśliśmy. Właśnie to, co powiedziałeś wcześniej, czyli wysokość, nie wiem, ja pamiętam kąt nachylenia koszyczka, nie, czyli kąt wygięcia samego koszyka, jak on wprowadza wodę, moment odpowiedni, optymalny do koszenia, no masę, masę takich informacji na tych próbkach.
Dokładnie. Zdrowotność roślin. To też było decydujące i nie było bez znaczenia na plon, który był zbierany, tak?
Też było pięknie widać.
To widać ładnie z drona.
To ładnie widać z drona później na nagraniach, na tych.
Zachęcamy do obejrzenia tych filmów, które pojawiają się tutaj w chmurkach. Prosimy operatora z tego miejsca o pokazanie filmu, chociażby właśnie od Państwa Olewników, czy takiego przeglądu odmianowego z Boguchwały, bo jest sporo informacji, które myśmy już wcześniej przekazywali, więc nie byłoby sensu teraz tego wszystkiego wałkować. Może przejdźmy do samego podsumowania wyników tych wszystkich doświadczeń z podziałem na poszczególne grupy, jeżeli chodzi o wrażliwość na herbicydy, tak? Czyli pierwsza grupa, najwęższa można powiedzieć, najmniej popularna, to są odmiany odporne na imidazolin, czyli tak zwane odmiany clearfieldowe. Tutaj w obrębie tych wszystkich odmian, które mieliśmy, można wyszczególnić dwie, na które na pewno warto zwrócić uwagę, tak? No bo one się wyróżniły. To jest odmiana NK Neoma z firmy Syngenta ze średnim plonem 3,94 tony z hektara, odmiana z grupy średnio wczesnych i odmiana z firmy Limagrain 50455 CLP z plonem 3,74 z hektara, odmiana należąca do grupy odmian bardzo wczesnych. Kolejna grupa, Kamil?
Czyli odmiany, które są chyba najbardziej popularne, czyli odmiany odporne na tribenuron.
Tak.
To jest grupa, która jest najchętniej wybierana przez Państwa z racji wygody w odchwaszczaniu.
Niemniej jednak warto przy tej okazji wspomnieć, zawsze o tym mówimy na każdym filmie, że sama odporność na to, że możemy stosować, możliwość stosowania tribenuronu metylu w uprawie słonecznika nie zwalnia nas, moi drodzy, z myślenia, bo miejcie świadomość tego, że później mogą się pojawić komplikacje w kolejnych uprawach, które będą następować po słoneczniku, tak?
W buraku, w soi, w pszenicy.
Generalnie no, musimy zajrzeć głębiej i cały czas, jeżeli wchodzimy w nowe technologie, właśnie w odmiany clearfieldowe, w odmiany odporne na tribenuron, to miejcie z tyłu głowy, że to są korzyści, ale też i pewne ryzyko.
Tak. Mogą pozostać później samosiewy, które będą nam niestety dokuczały w polu. I tutaj mamy z jednej strony wygodę odchwaszczania, ale z drugiej strony stosowanie ich w płodozmianie mogą budzić komplikacje.
Jako ciekawostkę powiem, że na stanowiskach nieco lepszych, gdzie możemy uprawiać na przykład i słonecznik, i burak, bo takie możliwości również istnieją, przecież słonecznika nie uprawiamy tylko na tych najsłabszych polach. No największym błędem byłoby posianie, moi drodzy, słonecznika SU, właśnie odpornego na tribenuron metylu, a potem posiania buraków w typie Conviso. No, zwalczyć słonecznik, samosiewy słonecznika w tej uprawie w buraku.
Da się. A po szczegóły zapraszamy do nas.
<laughs> Tak, ale byłoby to niemiłe zaskoczenie. Dobrze, numerem 1, jeżeli chodzi o tą grupę, co było?
Odmiana z hodowli Limagrain.
Odmiana z hodowli Limagrain, moi drodzy, LG 50470 SX i można powiedzieć bardzo zbliżony wynik, to jest również około 4 ton, przewyższenie o 4 tony, to jest odmiana Syngenty Sumiko HTS. Następna odmiana to Sulfonor z firmy Maisadour, średni wynik 3,67. Następnie Alexa z firmy Saten Union 3,44 i później bardzo zbliżone wyniki na poziomie 3 tony 18, to jest MAS 85 SU, I odmiana z firmy Strube, odmiana Celso 3,17. Zamyka tą stawkę dość popularna odmiana jak do tej pory, odmiana bardzo wczesna, MAS 83 SU. I to o tym Kamil wspominał, ta wczesność. Tutaj w obrębie tych wszystkich odmian trzeba jeszcze zwrócić uwagę, żeby te odmiany były dopasowane do Państwa potrzeb.
No tak. Dodam tutaj, że odmiana hodowli Limagrain 50479, już w tamtym roku mieliśmy okazję ją przetestować na większym areale, czy w tym roku zbieraliśmy, tak?
Tak.
Bo mieliśmy dostępność nasion, mogliśmy to porównać w gospodarstwach produkcyjnych, nie tylko w doświadczeniach, w gospodarstwach produkcyjnych i tutaj okazuje się, że też odmiana cieszyła się bardzo dobrym powodzeniem, bardzo wielu rolników zaskoczyła swoją stabilnością, swoim plonem. Odsłoniło to nowy pryzmat możliwości plonowych.
Możliwości plonowych. No bo trzeba sobie jasno powiedzieć, że różnica między tymi dotychczas polecanymi przez nas odmianami, a tym, co udało się wyselekcjonować w doświadczeniach przez ostatnie 2 lata tak naprawdę, to śmiało możemy powiedzieć, że to jest co najmniej pół tony.
Ale tu niesamowicie widać ten potencjał genetyczny, który się otworzył.
Tak.
Nie widać może tego w zbożach, nie widać tego w rzepaku. Jak widać to niesamowicie te różnice plonowania w słoneczniku.
No ale to wynika też z tego, że jest to stosunkowo nowa uprawa na naszych polach, stąd też uczymy się razem z Państwem, mamy możliwość testowania u Was w gospodarstwach na tych poletkach doświadczanych i dzięki temu do zaleceń, do oferty wprowadzamy te najlepsze odmiany, które są dzisiaj dostępne. Trzecia grupa odmian to odmiany tak zwane klasyczne, tak?
No tak, grupa, o której najmniej się mówi, tak, jeśli chodzi o dostępność odmian. Aczkolwiek tutaj też było kilka odmian, które się pojawiły w naszych doświadczeniach i dosyć dobrze się prezentowały, bo też nie ma co im zarzucać, tak?
Trzeba sobie jasno powiedzieć, że w tej grupie mamy 4 bardzo zbliżone odmiany z wynikiem w granicach 3 tony 500, 3 tony 600, średnia z 4 doświadczeń. I to są odmiany, moi drodzy, z różnych firm nasiennych. To też <laughs> warto powiedzieć o tym, tak?
No tak, mieliśmy tutaj kilku hodowców, chyba nie wymieniliśmy ich wcześniej, prawda?
No tak, ale tutaj mamy tak naprawdę co? Mamy Limagrena, tak? Czyli odmianę 5377
Maisadoura.
z odmianą MAS 81K. Australia, hodowcy Saten Union i Welko również w tym przypadku Satena, czyli trzech, tak naprawdę trzech przedstawicieli firm nasiennych. I wszystkie te odmiany naprawdę bardzo blisko, blisko siebie. Tutaj jeżeli chodzi o grupę wczesności, to są raczej odmiany od bardzo wczesnych po średnio wczesne, więc znowu to, co mówił Kamil, dopasowanie odmiany do pola, do stanowiska, do potrzeb.
No dokładnie. Plony zbierane, ja wiem, że każdy najchętniej chciałby patrzeć plony jak najwyższe. Ta czwórka z przodu byłaby tu idealna, ale W określonych sytuacjach na tych najgorszych stanowiskach, jeśli tam też słonecznik trafia, bo często tak trafia,
Tak.
zebranie 3 ton słonecznika z pola, to też było bardzo dobrym przelicznikiem ekonomicznym. Tak?
Ale tutaj <clears throat> mając jak gdyby tą informację z tego sezonu, chociażby z tego sezonu, wyniki doświadczeń pokazują jedno. Nie zawsze te odmiany późne czy bardzo późne plonują nam najlepiej. Przykładem może być tutaj takie proste porównanie jednego hodowcy firmy maisadour, gdzie odmiana bardzo wczesna Sulfonor zaplonowała nam średnio z 5 doświadczeń 3,67, a odmiana późna mas 85 SU zaplonowała nam średnio 3,18.
A dlaczego? Bo ta późna przewidziana jest na teren południowej Polski.
Tak.
My robiąc doświadczenia na większym obszarze, mamy troszeczkę szerszy obraz i wtedy to dopasowanie możliwości zastosowania tej odmiany inaczej wygląda.
Tak. Tak. Także moi drodzy, do szczegółów zapraszamy do naszych doradców. Jeżeli jakiekolwiek pytania macie, oczywiście możecie je zadać bezpośrednio do naszych ludzi, możecie je zadać na maila doradcy@wialan.com.pl. Zachęcamy. Oczywiście będziemy Wam bardzo wdzięczni za co? Za subskrypcję, za łapkę w górę, za wszelkiego rodzaju udostępnienia, bo to dla nas siedzących tutaj z tej strony kamery to jest największa nagroda, że możemy się tą informacją i tą wiedzą dzielić z Państwem nieco szerzej.
Panowie, myślę, że zapomnieliśmy jeszcze o jednej bardzo istotnej sprawie. Przed chwilą sobie podsumowałem liczbę poletek, które posialiśmy i skosiliśmy. Mówię tutaj o soi, o kukurydzy i o słoneczniku.
Czyli chcę spojrzeć globalnie.
Suma jest globalnie. Wykosiliśmy i zebraliśmy 876 poletek jednostkowo doświadczalnych. To nie zrobiliśmy tego same, tylko zrobiliśmy to z naszymi zaprzyjaźnionymi gospodarstwami, za co z tego miejsca chcieliśmy bardzo serdecznie podziękować, bo to również Państwa w głównej mierze zasługa i pomoc, i dzięki Waszej uprzejmości udało się to zrobić wspólnie.
Zasługa.
A ja dodam, że jeszcze dokładając do tego rzepak i zboże, które też były w naszych doświadczeniach, któreśmy oceniali, daje nam to ponad 1000 poletek, 1084
Grubo ponad 1000.
Pojedynczych poletek, tak?
pojedynczych poletek, więc widzą Państwo, jaki zakres, tak, i
Masa wykonanej pracy.
Ja myślę, że śmiało możemy powiedzieć, że jesteśmy zdecydowanym liderem, jeżeli chodzi o ilość prowadzonych doświadczeń wśród firm dystrybucyjnych na tak dość szerokim terenie naszego działania.
ile. Może tego nie widać czasami z naszego profilu, czy z ilości prezentowanych na informacji, ale jest tego naprawdę bardzo dużo, po to, żeby jak najbardziej wiarygodnie Państwu przekazywać i dobierać te odmiany.
Informacji. Ja powiem tak. Nie raz, nie dwa o tym mówiłem. Nie ma złych odmian. To są tylko kwestie doboru odmian do Państwa potrzeb, do Państwa stanowiska, jakie macie i wtedy wszystko staje się prostsze. Dziękujemy za uwagę. Do
Dziękujemy.
Dziękujemy.
zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.